Jak powiedzieć po niemiecku gapić się, podjadać, wpadać do kogoś? O tych i innych potocznych czasownikach opowiem w moim dzisiejszym vlogu. Witam Was na kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zaczynamy! W dzisiejszym nagraniu przygotowałem 15 potocznych czasowników, których zazwyczaj nie nauczycie się w szkole czy też na tradycyjnych kursach językowych, które możemy często usłyszeć w codziennym języku. Przy okazji zachęcam Was także do obejrzenia mojego vloga poświęconego niemieckim potocznym zwrotom z czasownikami sein i haben. Zaczynamy alfabetycznie od czasownika büffeln, a więc zakuwać, uczyć się. Przykładowe zdanie. Ich habe die ganze Nacht für die Prüfung gebüffelt, czyli całą noc zakuwałem do egzaminu. Ich habe die ganze Nacht für die Prüfung gebüffelt. Kolejny potoczny czasownik to glotzen, gapić się. Was glotzt du so? Na co się tak gapisz? Was glotzt du so? Patrzeć na coś to z kolei gucken, spoglądać. Guck mal aus dem Fenster. Wyglądnij, zobacz przez okno. Guck mal aus dem Fenster. Jeśli chcemy powiedzieć potocznie, że coś się udało lub nie udało, używamy czasownika klappen. I możemy powiedzieć, a w zasadzie zapytać, hat es geklappt? Udało się? Hat es geklappt? Kriegen to natomiast czasownik stanowiący potoczną wersję od czasowników bekommen i erhalten, czyli dostawać, otrzymywać. Możemy powiedzieć: Wie viel kriegst du monatlich? Ile dostajesz miesięcznie? Pytamy w kontekście wypłaty, tak? Ile zarabiasz miesięcznie? Wie viel kriegst du monatlich? Czasownika mopsen możemy użyć w sytuacjach, kiedy ktoś skradnie, dosłownie zwędzi nam coś, zakosi nam coś niewielkiego. Tak? Taka drobna kradzież. Zum Beispiel, wer hat meinen Kuli gemopst? Kto zwędził mój długopis? Wer hat meinen Kuli gemopst? Naschen to podjadać, zajadać się czymś. Zum Beispiel, er hat schon wieder vom Kuchen genascht. On znowu podjadał ciasto. Er hat schon wieder vom Kuchen genascht.
Packen w dosłownym tłumaczeniu oznacza pakować, ale w znaczeniu potocznym może oznaczać zarówno dać radę, jak i rozumieć. Wir können sagen, ich kann es nicht packen. Nie dam rady tego zrobić, tak? Nie poradzę sobie. Ich kann es nicht packen. Potoczny czasownik dla czasownika schlafen to pennen, czyli kimać. Możemy powiedzieć, sie macht eine kleine Pause, um zu pennen. Ona robi krótką przerwę, żeby się kimnąć. Sie macht eine kleine Pause, um zu pennen. Pennen zastosujemy też w takim kontekście, jeśli coś przegapiliśmy, zdrzemnęliśmy się, zagapiliśmy się. Kolejny czasownik to plappern, a więc pleść, paplać. Was plapperst du denn da? Co to za gadanie? Was plapperst du denn da? Schnallen w ogólnym, normalnym tłumaczeniu oznacza zaciskać, na przykład pasa. Natomiast w znaczeniu potocznym oznacza rozumieć coś, kapować. Ich schnalle es nicht. Nie kapuję tego. Ich schnalle es nicht. Czasownik spinnen w normalnym kontekście, w normalnym tłumaczeniu oznacza prząść. Natomiast jeżeli użyjemy go potocznie, może oznaczać zwariować, ściemniać. I często używanym zwrotem w języku niemieckim jest na przykład zwrot Du spinnst ja. Chyba zwariowałeś. Du spinnst ja? Mamy prawie lato, więc jeżeli chcemy powiedzieć normalnie, w normalnym znaczeniu po niemiecku, że przepociłem coś lub się, wtedy użyjemy czasownika verschwitzen. I ten sam czasownik w znaczeniu potocznym oznacza przegapić coś, na przykład termin. Ich werde versuchen, den Termin nicht zu verschwitzen. Spróbuję nie przegapić tego terminu. Ich werde versuchen, den Termin nicht zu verschwitzen. Przydatnym czasownikiem jest niewątpliwie wyraz vorbeikommen, który w normalnym tłumaczeniu oznacza przechodzić obok kogoś lub czegoś. Natomiast potocznie wpadać do kogoś. Wir können sagen, komm morgen bei mir vorbei. Wpadnij jutro do mnie. Komm morgen bei mir vorbei.
I ostatnim czasownikiem potocznym, który przygotowałem na dzisiaj, jest czasownik zappen, a więc skakać po kanałach telewizyjnych. Es macht ihm Spaß zu zappen. Skakanie po kanałach sprawia mu przyjemność. Es macht ihm Spaß zu zappen. Als die Hausaufgabe, jako zadanie domowe, spróbujcie uzupełnić podane zdania właściwymi czasownikami w odpowiedniej formie. Antworten schreibt bitte in die Kommentare. Odpowiedzi piszcie proszę w komentarzach. Es wäre alles für heute. To wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się ten vlog, to oczywiście będę wdzięczny za łapkę w górę, za kolejną subskrypcję mojego kanału. Wir sehen uns im nächsten Video. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Bis dann. Tschüss.